Cześć, jestem Monika i dziś opowiem Wam o tym, jak udało mi się odejść z organizacji Świadków Jehowy, mimo że wcale tego nie chciałam. Zapraszam. Złap za kubek kawy, bo to nagranie trochę potrwa. Akcję umiejscowimy w chwili, w której byłam w gimnazjum. Był to czas, w którym byłam po rozmowie z moim przyjacielem, gdzie stwierdziliśmy, że wchodzimy w to, że angażujemy się w społeczność Świadków Jehowy i dajemy z siebie wszystko. Był to też czas, w którym miałam wsparcie mojej starszej kuzynki, która była już zaangażowana w te wszystkie świadkowe sprawy. Więc kroczyłam po jej śladach i zawsze miałam pewnego rodzaju wskazówki i wsparcie pod tym względem. Sprawa zaczyna się zmieniać w momencie, w którym rodzina tej mojej kuzynki się przebudziła. Jak to się stało? Zaczęło się od uzdrowienia mojego wujka. Wujek miał problemy z błędnikiem i co jakiś czas miał takie stany jak to z błędnikiem, że w głowie się kręci, obraz pływa i człowiek wtedy musi leżeć, bo nie jest w stanie funkcjonować. I podczas gdy mój wujek był w takim stanie, odwiedził go znajomy, który bardzo nalegał, żeby do niego zszedł porozmawiać. Ciężkim krokiem, ale pod namową wujek wyszedł do tego znajomego z głową w dół, bo nie był w stanie jej podnieść. I jak nam potem wujek opowiadał, to tak jakby fizycznie poczuł, że ta choroba z niego wychodzi i w jednym momencie był w stanie się wyprostować, spojrzał na tego znajomego i zapytał się, czy ty się właśnie za mnie pomodliłeś? I ten znajomy odpowiedział, a co, pomogło? I od tego się zaczęło. To był taki pierwszy pstryczek, który wybudził rodzinę mojego wujka. Wiecie, Świadkowie Jehowy nie wierzą w coś takiego jak uzdrowienie, jak cuda. I tłumaczą to w ten sposób, że te rzeczy już przeminęły, albo co gorsza, że pochodzą od diabła i próbują to tłumaczyć jako jakieś czary-mary i tego typu rzeczy. Łatwo wierzyć, że cudów nie ma w momencie, kiedy o czymś takim się nie słyszy. Jeśli w rodzinie nie ma się przypadków, że ktoś został uzdrowiony z jakiejś choroby, a jeśli docierają takie świadectwa, to przeważnie nikt nie zna osoby, której to dotyczy i łatwo sobie wmówić, że ktoś to zmyślił. W momencie, jeśli taka rzecz przydarza się w twojej najbliższej rodzinie, to zmienia perspektywę. I właśnie te zdarzenie było początkiem wybudzenia rodziny mojego wujka. Jak to się potoczyło dalej? Łyk kawy. Dalej było tak, że wujek zaczął spotykać się częściej z tym znajomym i on ewangelizował rodzinie mojego wujka. I skończyło się to tak, że cała rodzina mojego wujka wyszła z organizacji Świadków.
Mój wujek znacznie szybciej, ale myślę, że tego wątku nie będę już tutaj ujmowała. Jak to się odbiło na mojej rodzinie? Mój tata, brat wspomnianego wujka, powiedział, że religia w żaden sposób nie podzieli naszej rodziny i że kontaktu urywać nie będziemy. To, że mają teraz inne zdanie na temat tego, w co my wierzymy, niczego nie zmieni. I tutaj muszę dodać, że to nie jest typowe zachowanie świadków i myślę, że gdyby moi rodzice byli wychowywani w organizacji Świadków Jehowy od dziecka, to kontakt byłby urwany. A z racji tego, że nie wychowywali się u świadków, to byli w stanie zareagować w taki normalny ludzki sposób i byli w stanie powiedzieć, że religia niczego nie podzieli. Jak to odbiło się na mnie? Bo wiecie, ja już byłam wychowywana w organizacji od dziecka i zdążyłam nieco bardziej przesiąknąć wszystkimi nauczaniami. Ale z racji tego, że ja się z moją kuzynką przyjaźniłam, z racji tego, że słyszałam, co mówili moi rodzice, byłam w stanie zaakceptować fakt, że będziemy się spotykać i nic się nie zmieni. Natomiast różnica była już taka, że ja dałam ultimatum, że spotykamy się, ale przy mnie nie poruszamy kwestii religii i że znając zasady, wiedzą, dlaczego tak musi być. Ale moje ultimatum nie było respektowane. Kuzynka, z którą się spotykałam, wszystkim tak bardzo się ekscytowała i za każdym razem, jak się widziałyśmy, to zawsze chciała mi coś powiedzieć. A zobacz, a posłuchaj, a u świadków jest tak, a w Biblii jest tak. I dla mnie, dla nastolatki w tamtym momencie to było zbyt dużo. Nie byłam w stanie sobie z tym poradzić, więc urwałam kontakt, mówiąc, że nie potrafię uszanować ultimatum. A prawda była taka, że nie umiałam poradzić sobie z tym w mojej głowie, bo zaczynały się pojawiać pytania bez odpowiedzi. A u Świadków Jehowy jest tak, że wychowują cię w takiej mentalności, że ty znasz odpowiedź na każde pytanie. Że my, świadkowie, jesteśmy w stanie wytłumaczyć wszystko i że nie ma pytań bez odpowiedzi. Wszystko musi się zgadzać. I to była strefa, w której ja się czułam bezpiecznie. I wcale jej nie chciałam zmieniać. Dwa. Widziałam też, co działo się z moją kuzynką, a mianowicie nie tyle to, co ona do mnie mówiła, było dla mnie jakąś blokadą, ale to, jak się zmieniła jako osoba. Mówi się, że świadkowie mają spore moralne wytyczne, ale uwierzcie mi, świadkowie mają na noc w porównaniu do niektórych innych grup. A u kuzynki zmienił się ubiór, bo nagle nie mogła chodzić w spodniach, nie mogła chodzić na basen i wiele więcej, ale nie będę wnikała teraz w szczegóły. Więc te wszystkie zmiany, które obserwowałam, trzymały mnie trochę na dystans.
Dlatego urwałam kontakt na praktycznie cały kolejny rok. Ukończyłam gimnazjum. Rozpoczęły się wakacje i wyjechałam na kolonię. A w momencie, w którym ja wakacjowałam, rozpoczęła się rewolucja w moim domu, o czym nie miałam zielonego pojęcia. Otóż okazało się, że gdy mnie nie było, to mój brat zaczął spędzać dużo czasu z moim wujkiem i wtedy się nawrócił. Brat podjął decyzję, że chce przyjąć chrzest, a że organizowali taką większą konferencję chrześcijańską, to mój brat zaproponował moim rodzicom, żeby pojechali z nim. Że podjął już decyzję i byłoby mu miło, gdyby pojechali razem z nim. Rodzice się zgodzili i skończyło się to tak, że cała trójka się nawróciła i ochrzciła, przy czym był to pierwszy chrzest mojego brata, bo u świadków chrztu nie brał, tak samo jak ja, ale o tym już wspominałam w poprzednim odcinku. Wracając. Moja rodzina wróciła do domu, wszyscy zostali już poinformowani, a biedna ja nie byłam jeszcze niczego świadoma. A zmieniło się dużo, bo rodzice zostali wykluczeni. W domu wszyscy mieli misję mojego nawrócenia. I co? Wróciłam z kolonii i pamiętam, jakby to było wczoraj. Jeszcze nie zdążyłam zrobić kroku przez drzwi i przybiegła do mnie babcia, która wtedy jeszcze nie była nawrócona. I może zaznaczę, że świadkiem też nie była. I pierwsze, co powiedziała, to: Monika, a czy ty wiesz, że twoi rodzice nie są już świadkami Jehowy? I to był dla mnie totalny szok. W jednej chwili tak naprawdę zawaliło się całe moje życie. Okazało się, że najważniejsze decyzje zostały podjęte beze mnie i to mocno zabolało. Jak dalej wyglądało moje życie? Skończyły się wakacje. Rozpoczęłam nową szkołę i wspominam to jako jeden z najcięższych etapów świadkowego życia, bo zostałam sama i nie miałam ani jednej osoby, z którą mogłabym porozmawiać odnośnie tego, co się dzieje. W szkole zaczęły się pytania, dlaczego nie chodzę na religię, a ja nie wiedziałam, co odpowiedzieć. W jaki sposób unikałam odpowiedzi typu, że nie jestem katoliczką i urywałam temat. A to, co się działo w mojej głowie, to był jeden wielki miszmasz. No bo tak, jeśli powiem, że jestem świadkiem, to okej, bo na tamten moment nim byłam. Ale co jeśli się okaże, że rodzice mają rację i za jakiś czas będę musiała tłumaczyć się, że już nim nie jestem? Dwa. Jeśli powiem, że jestem w aktualnej religii moich rodziców, to będę musiała tłumaczyć się z innych rzeczy, a ja jeszcze nie wiem, czy chcę tam być. Najgorsze było to, że nie mogłam porozmawiać nawet z kimś spoza jednego czy drugiego kościoła, bo nikt by tego nie zrozumiał. Jeśli ktoś nie był świadkiem, to nie jest w stanie zrozumieć takich dylematów, więc to było bardzo trudne.
Padło kolejne ultimatum. Tym razem dla mnie. Jako że nie byłam pełnoletnia, rodzice powiedzieli, że nie będą mi zabraniać jeździć do świadków, pod warunkiem, że będę również jeździła do kościoła, do którego oni obecnie jeżdżą. Więc moja niedziela wyglądała tak, że rano jechałam na nabożeństwo z rodzicami, wracałam i po południu przyjeżdżali po mnie znajomi świadkowie, którzy zabierali mnie na zebrania świadkowe. Tam płakałam, opowiadałam, co się dzieje, gdzie muszę jeździć, że mam pytania, na które nie znam odpowiedzi, że mam straszną burzę w głowie i, i to było bardzo męczące. Do szkoły chodziłam jakieś trzydzieści minut pieszo i wyglądało to tak, że pierwszą połowę beczałam, a przez drugą brałam się w garść, żeby przypadkiem ktoś nie zauważył i nie zaczął zadawać mi krępujących pytań. Pamiętam, że miałam wtedy w szkole taką łatkę, że mnie o nic lepiej nie pytać, bo ja i tak nigdy nic nie wiem. I <laughs> wiecie, to wcale nie wynikało z tego, że jestem słabo zorganizowana, tylko to był dla mnie naprawdę ciężki etap i za bardzo nie wiedziałam, co się dzieje wokół. Tak wyglądała kwestia szkoły. Jak było w domu i jak próbowali mnie wyciągnąć ze świadków. I tu się zaczyna kolejny trudny temat. Jak nawrócić świadka? Rodzice przyjęli taktykę wytykania. Tu jest napisane tak, a tutaj tak. Świadkowie uczą tak, a w Biblii jest tak. Pierwsze co, to podsunęli mi inny przekład Biblii. Moja mama wtedy powiedziała: ok, ja wiem, że wszyscy ci mówią, że w Biblii Świadkowej nie jest zamienione nic oprócz słowa Pan na Jezus lub Jehowa, ale masz tu inny przekład? Sama sprawdź. Plus dostałam jeszcze kartkę z kilkoma przykładami, które mogłam sobie sprawdzić od razu. Z tym nie miałam jakiegoś większego problemu, bo sami świadkowie czasami mówią, że korzystają z innych przykładów i nie trzeba się niczego obawiać, ale z perspektywy czasu myślę, że jest to trochę taka manipulacja, takie uspokojenie, żeby kogoś zniechęcić, że wcale nie musi sprawdzać, bo nic nie znajdzie. Przez cały ten czas żyłam w przekonaniu, że jedyne zmiany są tylko językowe, aby łatwiej współczesnemu człowiekowi zrozumieć tekst lub, tak jak wspomniałam, dodanie odpowiednio słowa Jezus lub Jehowa. I wielokrotnie słyszałam takie zapewnienia, więc łatwo było mi w to wierzyć i nigdy się tego nie sprawdzało, no bo przecież po co mieliby mnie okłamywać.
I jak dostałam ten inny przekład, to stwierdziłam, okej, sprawdzę to. I jak były jakieś fragmenty, w których mogłyby powstać zmiany, to od razu porównywałam z przekładem świadkowskim. I na bieżąco robiłam notatki dla siebie, a w późniejszym czasie dla przyjaciela. I powstała z tego pewnego rodzaju książka, taki list dla przyjaciela, którym być może kiedyś z Wami się tutaj tym podzielę. Drugi sposób rodziców był taki, że próbowali mi o wszystkim powiedzieć naraz. A tutaj tak, tutaj tak. A zobacz, popatrz, tu się mylą. I tak bardzo bali się, że mnie stracą, że nie zauważyli, że ten sposób, w jaki starają mi się przekazać wiedzę, prowadzi do czegoś zupełnie odwrotnego. Mało tego, mój tata bardzo zaostrzył sprawę, robiąc awanturę moim znajomym świadkom, z którymi wyszłam i wyłączyłam telefon, przez co nie było ze mną kontaktu. I było to dla mnie tak nie do zrozumienia. Powiedział, że wychodzę z osobami ze zboru i naprawdę nie miał powodu, by się o mnie martwić. I to sprawiło, że postanowiłam robić na przekór. Totalnie odcięłam się od ich rad. Takie słowne przepychanki trwały przez prawie rok czasu i psychicznie było to bardzo trudne. Ale tyle o sposobach moich rodziców. Bo był jeszcze mój brat, który zmienił moje nastawienie. Mój brat, jako wychowywany w rodzinie świadków, raczej chodził tam po to, by mieć spokój u rodziców. Niezbyt angażował się w świadkowe tematy i był raczej takim nastolatkiem, którego za bardzo religia nie interesowała. I wszystko zmieniło się w momencie, gdy zaczął spędzać czas z wujkiem. I dla mnie to była tak szokująca zmiana, bo o tyle, o ile normalnym dla mnie było to, że rodzice czytali Biblię i takie tematy w domu się pojawiały, więc ich zmiana nie była dla mnie jakaś diametralna. Ale jak widziałam brata, który nagle ma nos w Biblii, a nigdy wcześniej tego nie robił, to wywarło na mnie ogromne wrażenie. Zamiast na imprezę wolał jechać do wujka. I jak to widziałam, to w mojej głowie pojawiło się pytanie, kurczę, czy diabeł może być na tyle sprytny, że zwiedzie kogoś z religii prawdziwej i sprawi, że ktoś zacznie czytać Biblię i zupełnie zmieni swoje życie? Bo logicznie strasznie mi się to z sobą gryzło. I to była furtka, którą zostawiłam otwartą na rozmowy z bratem, gdzie słuchałam tego, co do mnie mówił. Widziałam, że ma coś, czego ja u świadków nigdy nie zaznałam.
Religia świadków jest mocno nastawiona na rozum, mało na relacje. I ja nigdy nie czułam u świadków, że mam jakąś więź z Bogiem, bo to było takie mocno rozumowe. A nagle mój brat mówi o Bogu i ja widzę, że on wie, o czym mówi i widzę, jak to przeżywa. I miałam takie, przecież to ja jestem w religii prawdziwej, a nigdy nie byłam w stanie mówić o Bogu z taką pasją i to było coś, co mnie zastanowiło i dało takiego kolejnego pstryczka. Bo to, że ktoś mówi, to jest napisane tak, a tu tak, to mogą być czyjeś kolejne interpretacje, ale zmiana człowieka to było coś, co faktycznie zrobiło na mnie wrażenie i nie dawało mi to spokoju. Po roku takich zmagań człowiek dochodzi do takiego momentu, że musi. Musi poznać prawdę, bo psychicznie wysiądzie. I pamiętam, jak powiedziałam wtedy Bogu w modlitwie, że ja już dłużej tak nie dam rady, że muszę wiedzieć, czy świadkowie mają tą prawdę, czy się mylą. I że nie jestem w stanie obiecać, że jeśli się dowiem, że tej prawdy nie mają, że ja wyjdę z tej organizacji, bo miałam świadomość, że emocjonalnie już jestem przywiązana do tej społeczności. Ale już sam fakt tego, że ja nie wiem i się miotam między różnymi opiniami, już mnie zbyt bardzo przytłacza. I to jest bardzo dziwne, ale po tej modlitwie jakby wielki plecak z ciężarem ze mnie spadł. I od tego momentu wiedziałam. Wiedziałam, że świadkowie się mylą. To był taki przełom. Jak świadek się sam sobie złamie, że da sobie opcję. A co jeśli? Co jeśli się mylę? Jeśli mnie okłamywali i żyłam w błędnym przekonaniu? Jeśli świadek da sobie takie przyzwolenie na margines błędu, to to jest moment, kiedy zaczyna działać Bóg. I tak, to był moment, w którym wiedziałam, że świadkowie się mylą. Ale nie wiedziałam jeszcze, czy uda mi się stamtąd wyjść. W momencie, kiedy podjęłam decyzję, to też nie było tak jak w przypadku moich rodziców, że stwierdzam, że wychodzę i wychodzę, tylko postanowiłam sobie za cel, że wyjdę stamtąd dopiero w momencie, kiedy uda mi się wyciągnąć chociażby jedną osobę. Tyle, że <laughs> po czasie zorientowałam się, że człowiek nie jest w stanie o własnych siłach pomóc komuś, kto tego nie chce. Komuś, kto nie zadaje sobie pytania, czy jest we właściwym miejscu, tylko z góry zakłada, że tak. Więc postanowiłam pojechać na ostatni kongres, na którym będę chciała pogadać z kilkoma osobami. Przygotowałam sobie listy pożegnalne i wyznaczyłam datę pożegnania.
I to było ciężkie. Lały się łzy, bo wiedziałam, że od tego dnia będę zmuszona zerwać przyjaźnie. I to było smutne. Świadków jest wielki ostracyzm i jak powiesz, że odchodzisz, to z dnia na dzień tracisz znajomości. I byłam tego świadoma, ale wiedziałam też, że jeśli pójdę za Bogiem, to Bóg mnie nie zostawi i zyskam nowych przyjaciół. Choć moje serduszko do dnia dzisiejszego jest gorące dla wszystkich tych osób, które u świadków znałam. Nowi nigdy nie zastąpią starych, ale wiedziałam, że warto iść za Bogiem i dzisiaj z perspektywy czasu jestem w stanie to również potwierdzić. A co było dalej? A było dalej? To następnym razem. Ale żeby zakończyć jeszcze takim milszym akcentem, to dodam, że to moje duże pragnienie wyciągnięcia kogoś z organizacji spełniło się, ale zupełnie w inny sposób niż ja to sobie wyobrażałam, bo, bo po wielu latach okazało się, że mój dobry kolega również wyszedł z organizacji bez mojej ingerencji za sprawą Boga. I tak to się właśnie dzieje, że jeśli mamy pragnienie, to, to Bóg je spełnia, ale czasami w zupełnie inny sposób. I gorąco wierzę w to, że jeśli ktoś ma na sercu pomóc innym świadkom, to Bóg te osoby użyje, ale być może w zupełnie inny sposób niż nam się to wydaje. Dajcie znać, czy jesteście ciekawi kolejnej części i co. Do następnego. Cześć!